Jak machniesz, to się z kibla wyleje. Składamy namiot.
To ty już postawiłeś?
No to chodź, ci coś pokażę. Poza kamerą. Ile nam było potrzeba?
5,5. 4?
Tak. Jest tylko 4. Więc tu trzeba będzie 1,5 centymetra wykorzystać, znaczy uciąć. Mamy 4, czyli na pół. Wychodzi na to, że będziemy tu potrzebowali dać jakiś profil 4 na 2. Mamy taki na szczęście.
Ja się nie będę pokazywać, bo dzisiaj jestem nie do pokazania. Ale zaczynamy powoli robić łazienkę. I wyglądało to wcześniej tak, że mieliśmy inny plan na samochód. Założenie było takie, że będziemy mieli kibelek wyjmowany z prysznica.
7,5.
A teraz stwierdziliśmy, że będzie to kłopotliwe wyjmowanie około 20-kilogramowego kibelka, żeby wziąć prysznic. I szukamy sposobu, jak zrobić szufladę z tego, co już mamy, bo nie chcemy...
To może zacznij od początku, że to od zawsze o tym marzyliśmy. Ale co?
Nie było miejsca.
Tak. Z początku, no po prostu rozwój sytuacji i nasze plany wyewaluowały. W pierwszej wersji miał się wysuwać nam w tamtą stronę. A później stwierdziliśmy, że nie będzie się mógł wysuwać, bo na osi pojazdu, czyli nad kołami napędzającymi nasze auto, musimy umieścić najcięższe rzeczy, czyli akumulatory i zbiornik wody, więc sumą rzeczy nie ma tam opcji już nic wysunąć. Poza tym tam jeszcze było nadkole, bardzo blisko.
Tak, i zrezygnowaliśmy z tego pomysłu.
Tak.
Już po prostu stwierdziliśmy, że trudno, będzie wyjmowany kibelek.
Może brudny obiektyw.
No ale pomyśleliśmy, poszukaliśmy rozwiązań. I jaki mamy pomysł teraz?
Sytuacja nas zmusiła do zakupu niższego kibelka. Musieliśmy wyciąć tą poprzeczkę, ponieważ kibel by w nią wjeżdżał. Teraz zamiast takiego dużego 4-centymetrowego profila wstawimy tu 2-centymetrowy, a w zasadzie położymy na górę 2-centymetrowy i zyskamy tym samym 4 centymetry.
Niestety mimo tych wszystkich zabiegów nasz stary kibelek i tak się tu nie zmieści. W związku z tym, z takiego...
A co jeszcze, przepraszam, że przerwę, co jeszcze zrobiliśmy z kibelkiem? My kupiliśmy wcześniej kibelek inny, który wam pokażę. Specjalnie on był większy, po to, aby jak najbardziej przypominał ten domowy rozmiarami.
Tak.
A ten jest chyba 3 cm tylko niższy. Pojemność ma taką samą.
Taką samą.
Co zrobiliśmy, to pod prysznicem była normalna podłoga, zaizolowana. Wycięliśmy tą izolację całkowicie aż do blachy.
Powiedz po co?
Po to, aby obniżyć prysznic właśnie, aby on się brodzik.
Brodzik. Bo kibel musi się po prostu nad brodzikiem wysuwać.
Tak.
Musimy delikatnie ciąć, bo gdzieś tu idą przewody elektryczne. Połączenie między alternatorem a naszymi akumulatorami z zabudowy hotelowej. Wolelibyśmy, żeby one po prostu przeżyły.
A izolację przyniesiemy może pod samochód.
Na pewno. Nie odpuszczę. Dobra, musimy teraz tak wyliczyć, żeby kibelek był jak najbardziej tam cofnięty, a jednocześnie też tak, żeby co?
Nie wiem, co chciałeś powiedzieć.
No, żeby nie wyjeżdżał nam w profil.
Serdecznie mieliśmy dość już naszej, a nawet nie naszej, tylko pożyczonej od taty wyrzynarki oraz pilarki. A że prac stolarskich będzie coraz więcej, to postanowiliśmy zainwestować w coś porządnego. Nie było to tanie, ale traktujemy to jako inwestycję nie tylko na czas budowy tego busa, bo Ernest coś już wspominał, że w przyszłości marzy mu się jakaś ciężarówka. Mam nadzieję, że teraz wszelkie prace pójdą sprawnie i gładko.
Ups. No, jestem zawiedziony. Jak na pierwsze cięcie.
No i drugie wrażenie jakie? Z prowadnicą?
10 na 10.
Do naszej toalety dokupiliśmy taki zestaw do mocowania go do podłogi lub tak jak u nas do szuflady. Składa się on z dwóch części, jedną montujemy na wkręty z tyłu kibelka, a drugą z przodu. I o ile dobrze się wytnie szablon, to wszystko powinno być proste i szybkie. My akurat pomyliliśmy strony szablonu, przez co mieliśmy małe komplikacje.
O tak będzie wyjeżdżał, nawet jeszcze dalej chyba powinien wyjechać. To stoi prawie po środku, co? Tu można będzie w takim razie jeszcze troszkę podebrać kątówką, żeby było na równo. To nam się kibelek bardziej schowa w stronę, na której nam zależy. Czyli będzie więcej miejsca na stopy. Tak?
Bo co, no, zależy nam na tym, aby jak najbliżej tej zewnętrznej ściany był kibelek.
Tak. Żeby tu nie było wolnej przestrzeni.
Żeby...
Znaczy tak będzie, tylko jak najmniej tej wolnej przestrzeni. No po to, żeby dało się nogi zostawić w toalecie.
No, bo w tej chwili tak pół stopy mi wystawało, jak przymierzałam się.
No.
No i tak pewnie będzie trochę wystawało, ale <laughs> po prostu będą wystawały.
Będziesz tak musiała siedzieć. Kilka zdań na temat przeróbek, których dokonaliśmy tutaj w tej części naszej zabudowy. Musieliśmy praktycznie pociąć na elementy pierwsze całą naszą konstrukcję łóżka, siedziska. Otóż tak, żeby kibelek nam się tutaj zmieścił, trzeba było wyciąć cały taki profil, bowiem brakowało nam według wyliczeń 3 cm, natomiast wycięliśmy 4 i na szczęście dobrze zrobiliśmy, bowiem 4 cm nam były tak już w sumie potrzebne. No więc tak, pozbyliśmy się tego profila, tu daliśmy kątownik, na którym oprze się sklejka. Tu też było zwężone. Co więcej, tu musieliśmy nogi przesunąć, one były gdzieś praktycznie na środku. Musieliśmy je tu przesunąć, żeby donitować. To jeszcze musimy zrobić, to jeszcze lata nam. Musimy tutaj to znitować, bądź też skręcić na śruby. Możliwe, że ta druga opcja będzie grana. Do tych profili będą mocowane prowadnice. Prowadnice mają udźwig 80, nie więcej, 130 kg. Tak.
Mogę tyć.
Możesz. <laughs> No bo kibelek sam w sobie, gdy będzie pełny, będzie ważył około 25 kg. No to zostanie nam jeszcze 105 zapasu. Nie, tak naprawdę, kurczę, Ewa, mieliśmy to zważyć, ile to waży. Cholera.
No nic, może się jeszcze uda. Zważymy najwyżej bez tej jednej prowadnicy, bo jest dosyć ciężkie. Powiem wam, daliśmy solidną płytę dwunastkę, taką zwykłą sklejkę wodoodporną. W całej zabudowie używamy sklejki egzotycznej, cejby. Natomiast tutaj dla wytrzymałości daliśmy zwykłą, klasyczną. Ta cejba jest lekka, fajna, ale niestety jest słaba, tak? To jest taki wiór w porównaniu do tej. Myślę, że musielibyśmy dać jakąś osiemnastkę minimum, co zabrałoby nam wysokości, a i tak nie byłaby tak wytrzymała jak ta dwunastka. No i to tyle.
Jeszcze akurat zostało trochę miejsca na taki mały schowek tutaj. Pokaż palcem, żeby było widać.
Tak, to będzie schowek ukryty.
Nie, nie, akurat nie na ten.
A na który?
<laughs> Mówiłam, że ten tu z przodu, taką półeczkę.
Jaki schowek? A tu, dobra, o tym.
No, takie 20 centymetrów.
To się wytnie, tak? <laughs> Tak, tu będzie zabudowana część płytą. Tu pewnie również. No a tu zdecydujemy, czy zrobimy jakąś półkę na buty, czy cokolwiek innego. No w każdym razie będzie można to zagospodarować. Na pewno nie będzie to spiżarnia na słoiki.
Nie?
No raczej nie, bo nie wiem dlaczego nie. Bo nie.
Ale tobie prowadnica w brzuch weszła.
Kurwa, a dobra, bo to jest ten. Weszła to i wyjdzie.
Tyle się już należysz w tym kamperze, że w domu chyba spać nie będziesz, nie?
Ja już w nim nie będę spał.
<laughs> Bo się odechcę.
Będę se namiot rozkładał dla urozmaicenia. Psy też pójdą, ale jedziemy. O, dalej nie idzie. Pchaj. Smaru trzeba. Bo to nie rabotaje.
Co, ciągnąć teraz?
Nie no, bija się o to. No, dawaj.
No nie.
No i ona dalej już nie pójdzie.
O, nie ma?
Jedziemy z koksem.
Odkręcamy.
Składamy namiot.
<laughs> To już postawiłeś?
W marzeniach. Ty, co jest? A, kurde, klucz się zepsuł, zobacz, ale jaja.
Jak się klucz może zepsuć?
No kręci się teraz tylko w jedną stronę. Ty, no tato. Zepsuty.
No to weź płaski.
Tutaj poszło ok, nie?
No, tam dalej mam pcha, ale to nie mam czym już chyba, tak? Weź
Nie, nie, tu już jest ok. Przyszła, przeszła.
Ładnie. Oj.
Tak jak szufladkę. Niżej, niżej tamtą stronę.
A, o, tak, o, poszło.
Widzisz, już.
No i co?
A to tylko szoruje, ale ten gumoleon, ale nic więcej.
Wkraczasz do akcji?
A to ona nie chce tu wejść?
Ernest?
Tak.
Jakiś czas.
Będzie chodzić.
Kochanie, jak machniesz, to się z kibla wyleje. Uwaga. Próba generalna.
Siadasz?
No to siadaj, może stanąć normalnie. Jak ona by miała wpuścić.
I...
A pokaż głowę, zagnij się, tak?
Czekaj, nogi do góry! Działa. Test zaliczony. Chodź ci coś pokażę.
I trzeba.
Poza kamerą. Patrz na stopy. <laughs>
Ale stopy będziesz miał tam te deska pójdzie.
A kolanami wyjadę.
Tam
Nie no, bez jaj, będzie dobrze.
pójdzie deseczka.
No przecież tak będę siedział gdzieś, nie?